Empire State. Ja pierdzie, ale tu im pokażemy, jak się gra.
A, to mnie nie ma, musisz wyjść.
Wychodzę. Ale chciałem im pokazać, jak się gra, ale mówię, a ułatwię im grę. Nie ma co. Te chłopaki jeszcze nie poszczelają. Gdzie oni są?
Jesteś? Jesteś?
No, możesz szukać.
Szuka?
No, szuka, cztery sekundy.
O, to fajna mapa.
Co to jest?
Dobra, jesteś, jesteś.
Ukryte zagrożenie. Black Friday.
Co, kupiłeś coś?
Nie, nic nie potrzebuję. Ale jest. Black Friday.
Czy, zmy czy zmywarkę nową kupiłeś tamtą wyjebałeś sprawną?
Nie, nie, no nic nie potrzebuję. Wszystko mam. Wszystko mam, nic nie potrzebuję właśnie. A też nic nie ma. I tak najdroższy okres prawie, że no tylko nie wiem, jakieś rzeczy. Czasem coś tam padnie. Gdzie ty jesteś?
Czekaj, wejdę do czołgu. Dobra. Weź.
Dobra, idę z tobą. Siadaj. Będziesz strzelał. Jedziesz z najlepszym kierowcą w grze.
Tak?
No, zobaczysz, patrz. Nie, dalej. <laughs> Widziałeś? Przesunąłem czołg, kurwa. <laughs> Wjebał tym helikopterkiem. Jebany. Ty. Gdzie ty latasz, kurwa? Pojeby. Patrz, przez ściany, drzewa łamiemy, wszystko. Ja pierdolę, już wszystko przejęli. Kto tu postawił ten budynek? O kurwa. <laughs> Kurwa. Tu jest jebaniec.
Szybko, naprawiaj, naprawiaj.
Naprawiam też.
Wsiadaj, wsiadaj.
Jedziemy dalej. Tu zaraz wybuchnie, tu nie wybuchnie, tu ten
Czekaj. Tu, tu, tu. Dobra, mam go.
Wjeżdżamy do budynku. Kurwa, nie. Jest bomba.
Jeszcze bombę.
No, zniszczyłeś, wjeżdżam. Powoli. Na jedynce. I wybacz ich, od razu pizdaga. Je, kurwa. Wal do nich, chuj wie gdzie są. Gdzie po salonie?
Tu jest ladą, ladą, ladą.
Tynkowane. Tynkowane. Jest bomba. Jeb. Dobra. Jebany. Myślę, że co? Prowadzającym w budynku. Edek Grzeszczak. Dobra, wyjedziemy bokiem.
Czołg siadaj, jest ladą.
Spierdalamy. Jest tu, tu jest.
Dobra,
Kurwa. Dobra. Trzeba pomyśleć. Tu są czołgi. A, dobra, wyjedziemy na razie. Powolutku na jedynce pizda gaz.
za nami, za nami, za nami.
Yeah. Jedziemy na F.
Uważaj, bo tu były miny w tym.
Jedziemy bokiem. Kurwa, stawiają te drzewa wszędzie. Jebany.
Ja nie widzę.
Dobra, jedziemy, nie martw się.
Dobra, naprawił, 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 naprawił.
Dobra, przejmujemy. Się, się ustawimy tak, żeby trochę nie wkurwiać ich. Jebanie, gdzieś jeden jest.
Za nami, za nami, za nami.
No jest, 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 jest. Salon, jest, zabity. Jest drugi.
Kurwa, nie widzę, mam palmę na głowie.
Jest. Dobra.
Na monitorze mam palmę.
Żeby syn wjechał tu.
Czołg, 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 czołg.
No właśnie, spróbuję spierdolić przed nim.
Powodzenia.
Oj chuj. Nie odpala. Dobra, odpalił. No jebany, nie da się wjechać.
Kurwa, nowa kuchnia. Kiwik już rozjebany. Ech. Dobra, jedziemy dalej. Kto tu dał takie szerokie drzwi? Drzwi. Dobra, żeby nie wjechać do basenu. Dobra, wyjedziemy.
No już przejmują za nami, ty.
A chuj z nimi. Jedziemy na D. Na D jest w chuj jazda. O kurwa, czołg.
Wrogi pojazd!
Pierdalamy.
Atakować to miejsce!
Ja pierdolę, kto ten czołg tam postawił? Dobra, uciekamy. Dobra, jedziemy na C. Kurwa, na C też jest jakiś edek. Dobra, jedziemy koło C. O, jest, w środku są.
Widziałem, widziałem.
Za nami jedzie. Jebany.
Ale ja mu nic nie zrobię, nic mu nie robię, on nam.
Kur... Wybieg jeden. Dobrze. Ja mu pokażę. Mamy silniejszy silnik. Kurwa. Wafel.
Kurwa, przejechał mnie.
I jebany.
<laughs> Wyszedłem z auta, ty.
Kurwa.
Bo chciałem go zacząć ten, żebyś go przygwoździł i...
No, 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 a ty byś go no.
A ja bym go tym palnikiem, ale dobra, wsiadam, będziemy.
Dobra. Jakiś edek siedzi.
Dobra, niech se siedzi, tu w boku patrzę.
Dobra, to wjeżdżamy. Wjeżdżamy zobaczyć, co tu robią. Jebany.
A ja widzę tylko jedną stronę, więc...
Nie, tu napierdala w nich ostro. Kurwa, wjechał tu edek ten. Jebany mnie też przejechał. Kurwa, myślałem, że go zabiję. Trudno. Ale ostro tam się dzieje na C.
Dobra, wsiadaj.
Idę. Jak przeżyję. Ten dalej jeździ tu. <laughs> Zginąłem. Ten dalej jeździ tym autem. Chyba rozpierdolili auto.
Nie no, wyszliśmy niepotrzebnie.
Ten dalej tam jeździ.
Nie wiem, respię się na tobie.
Żeby się na niego tak.
Ja pierdzielę, nadal jest tam. Ja pierdzielę, ile on ma życia to auto?
Dobra, ja...
Dwie rakietki dostało i nie zdechło.
Ja robię tego dron... tym wozikiem go od tyłu.
Dobra. Ja go...
No ale nie, tego nie zrobię, bo tutaj ktoś mi przeszkodził.
Ja go zajmę czymś. Wymienię mu koło.
Ej, od boku, od boku.
Ja cię kręcę.
Dawaj go, dawaj go.
Kurde, nie widzę, gdzie on jest.
Dobra, bo tu już czołg jest.
Nie, nic. Leci helikopter. Nad nami. Kurde, prawie zabiłem.
Dobra, jadę po tego czołga.
Jedź po czołga. Ja tu się zajmę nimi. Ja pierdzielę, od boku wchodzą. Tego przedsionka pośrodkowego. Chciałem ich zatrzymać, ale zatrzymali mnie. Dobra.
Trzech zabiłem, zobacz.
Yeah. Kurwa. Czołgiem jeżdżą. Kto mi dał prawo jazdy?
Gdzie się respimy? Na B.
Na B. Co tu się dzieje?
Wróg zabezpieczył więcej celów. Przegrupować się i przejść do kontry.
Dobra, zniszczyli, zniszczyli.
Chyba pomóc. Dobra, zniszczyliśmy. Dobra, przyjmujemy.
Dobra, naprawiam tego. To serwis.
Szybki serwis. Yeah.
Szybki serwis.
A tu taki jeb rakietą.
Ej, prawo, prawo, czołg, czołg, czołg.
Ja pierdolę, czołg. Co on tu robi? Ja chuj.
Wyjdzie z tego, trzymaj się!
Szymon, uciekaj.
Jak on tu w ogóle przeszedł?
No właśnie, jak on tu przyjechał? Kurwa, na gazie. Gdzie on jest?
Ale je, jedzie kolejny, jedzie kolejny.
Kolejny jedzie już? Co oni, kurwa? Ja pierdolę, jak strzelają.
Kontrolujemy większość celów. Umocnić naszą obronę.
Tam jest jebany na wzgórzu był, już go nie ma. Gdzieś są jeszcze następni? Yeah.
Lata.
Śmigło?
No.
Dobra.
Zabite. Śmigło.
A to nie, ale...
Debilu. Ale byli blisko.
Ale dobra, to...
Dobra. Biorę, kurwa, łazika.
Gdzie ty jesteś, Chudy?
Jestem blisko C.
Cel Delta zneutralizowany.
Bo, ja...
Od boku ich próbuję trochę.
Bo tutaj na A technika jedzie ciężka i rozpracowujemy.
Dobra.
On na A jedzie tylko.
O kurwa. Ja mam snajpera do pokonania.
Wsparcia w ataku na oznaczony cel.
No ich tu jest dużo, będzie A przejmowane.
Będzie A.
Mhm.
Dobra, to przejmujcie A, a ja tu zabezpieczam C. Robię ich C. Ja. Dobra, zabezpieczamy C.
Sześciu ich na A.
Kurde, sześciu? To wszyscy na A prawie.
Kontroluje teraz więcej celów.
My przejmujemy C, ale też powoli. Pięciu, sześciu, siedmiu naszych. To się może udać. Przejęte. Tak się to robi, panowie.
Kontakt! Śmigłowiec wroga!
Kurwa, ten czołg coś jest. Kurwa, naprawiam czołg i on się nie chce naprawić. Bardzo dziwne to.
Cel Alfa został zneutralizowany.
Dobra, pojechał w pizdu. Kurna, zabili mnie.
Dobra, A jest.
No, było.
Tak.
Na C dawaj. Pokażemy im.
Dobra, resp się tutaj. Jedzie coś od lewej.
To tu nie jedzie.
Ja pierdolę. Jest tym. Jakim cudem tu się pojawił?
Jak on nawet tu nie wjechał, już mnie zabił, ty.
Przesyłka. Dostarczona.
O, dobra, wjeżdża do budynku.
Kurde, przejmują C. Ja cię kręcę, ich jest tu dziewięciu.
Idę, no. O ile zdołam się zrespić.
No, spokojnie. Sześciu zostało. I nie widać końca. Kurwa, autem tu jeżdżą pedały.
Niby czysto. Jeden.
No, dwóch jest. Jeden. Dobra, powoli przejmujemy.
Co po patrzę, patrzę po... A.
Kurwa, ośmiu. Jakim cudem? Ośmiu tam przy tym przeciągu tam od ich stron. Już przeszli. Koło mnie są. Dobra, zginąłem. Zginąłem, żebyście mogli wyżyć.
Oj. Nie wiem, czy dam radę.
Ile dasz rady, tyle wytrzymaj. Ładuj w nich. Ja już jadę tam autem i jadę im pokazać, jak to się robi. Ja pierdolę, już rakietką dostałem. Nie, no tak nie mogę tam wjechać. Zwalony. Wytrzymaj jeszcze. Już jestem blisko. Dwa auta. Chuj. Ten rakiet.
Co tu się dzieje? Tu, tu kurwa czołgi jeżdżą. To mnie wyjebało w kosmos.
Skupiamy się na celu Delta.
Dobra, widać, że bierzesz...
Pozycji obronnej przy wyznaczonym celu.
Osłaniam cię z góry. Jeb rakietką. Gdzie ten Edek leci? Poza mapę. Dobra, lecimy, kurwa. Ale im zajebiemy. Zaraz tam wlecimy do was.
Kurwa, to mamy.
Idę, idę z pomocą. Jestem. Dobrze, daliście radę przejąć.
Pod naszą kontrolą.
Tak trzeba.
Aj.
Dobra, ty tu jesteś.
Gdzie idziemy, szefie? Znowu co przejmują, oni tu są.
Kurde, nie wiem. Ja nie mogę.
Matka.
Dobra, wracamy na C. Matko Jebca Jones. Wracamy na C. Dobra.
Co gdzie oni są?
Znów gdzieś uciekli. A, pierdolę. Tym autem jeżdżą. Paliwo tracą. Jeszcze raz dostanie autem, auto i po nich.
Dobra, to ja na drogę daję te.
Kurde. Daj na drogę, ale nie trafiłem. Kurde, tak było blisko. Teraz boję się wyjść, wychylić. Dobra, biegnę i chuj, najwyżej. Dobra.
Tu dwa helikoptery tu latają, ty.
Aż dwa?
Tak.
To niedobrze.
Jeden nad B daleko.
Nadal mamy przewagę. Nie ustępować.
Poczekam na nich. Jeden już strącony.
Dobra, zabiłem. <laughs> No, zabiłem go.
No to widziałem, jak spadał.
Chłopie, ja tu jestem system obrony powietrznej.
Je, kurwa, tylko pojawił się od razu łupko. W łeb.
Co, idziemy na E?
Ja wsiadam do auta, bo jest tu stoi. I będę na...
To czekaj, ja cię naprawię tutaj.
Ja będę napierdalał ich.
Ej, jest! Auto gotowe.
Dobra, jeden zabity.
Dobra, spierdalamy sobie. Dawaj tu.
Kurwa, wyszedł.
A czemu? Czemu ty wyszedłeś?
<laughs> Nie wiem, co... Chciałem nacisnąć trzy, a nacisnąłem E. To była taktyka.
E jak exit czy E jak enter?
E jak... Y...
E jak miłość.
<laughs> E jak E. Elmo.
Ej, podleć tutaj do mnie na B.
A. Dobra, lecę na B. Dobra, teraz tak delikatnie, bardzo <laughs>
Jakbyś całował swoją siostrę.
powoli, kurwa.
Dobra.
Dobra, gdzie lecimy? O, już namierzają nas. <laughs> Kurwa, mać.
Coś sobie polatali? Dobra, przynajmniej wylądowałeś.
Ale patrz, jak od razu takiego strzała zebraliśmy. Już normalnie wszystkie te odcięło sterowania. Dobra, przejmujemy C. No i chuja, nie przejmujemy C. Przejmujemy cel X D.
Helikopter zaraz padnie. To jest szybszy niż, niestety, niż moja rakieta.
To dobry gość.
Zabezpieczyliśmy cel Bravo.
Leci, leci, chodź, chodź, chodź tu, chodź tu. Kurde. Blisko.
Co ty na C jesteś?
Tak. Próbuję go.
Dobra.
A, znów nie dostał.
No ja go trafiłem. Ale tylko raz.
Ja pierdzielę na tym C, to nie wiem, co się dzieje, bo wszystko walą, wszystkie.
<laughs> No, to tak.
Nie, zabił mnie noż. Co tu się odpierdziela? Chore.
siedemdziesiąt tygodni pozostało.
No to wygramy to. O, ale jest jazda. Dobra, C. Respawnie się. Ten siedzi na dachu i napierdala te helikoptery.
No nie.
Ten próbuje czołgiem przejechać, ale coś mu nie wychodzi.
Coś mi nie wyszło, bo to jest coś normalne.
Ja pierdolę, rozjebali cały czas. Dobra, ja chyba będę kończył. Muszę się iść wykąpać. No, powiem ci, myję się. Czasami. Czasami się myję. Nie ma co.
Trzeba czasami, zaraz święta to idealnie.
Czasami. Jak tą, wiesz, tą skrobaczką do płyt, kurwa, indukcyjnych się myję, kurwa. Zdzieram cały brud.
Dobra.
Ostry.
Na razie.
Dobra, dzięki za dzisiaj. Jak coś, to no zobaczymy jutro, jak będzie. To też może.
No, dobra, elo.
Dobra, hej.